Tak się fajnie dzisiejszy dzień zaczyna. Takie kolorki na wschodzie. Mgiełki fajnie oświetlone. Może zmienię kamerkę i spróbuję inną coś zrobić. Jeszcze nie pada, ale zapowiadają na dzisiaj opady. A jest ciepło, to pewnie będzie lał deszcz. Śniegu ubywa już mocno. Dobra, spróbuję coś jeszcze drugim aparatem zrobić. Widziałem tropy, jak przez drogę wilki przegoniły byka, ale se zostawiłem w aucie, bo ślady widać wyraźnie. Poszedłem kawałek i, i już tu coś widzę, gdzie się działo. Nie ma jak kamerki postawić.
Zostawiłem kamerkę na tej olszy. Trochę daleko, ale co, nie chciałem tam bliżej narobić śladów, zapachów zostawić. Może jeszcze wrócę, trochę tu zostało przy kościach mięsa. Tam chodziłem wodą, tutaj tylko raz podszedłem, może się uda, że przyjdą.